Laudetur Jezus Chrystus. Dlaczego coraz mniej katolików chodzi na mszę świętą? Odpowiedź jest prosta. Dlatego, że im nie zależy. A dlaczego im nie zależy? Bo nie uważają, żeby to było dla nich ważne, żeby to miało sens. Pomijając nawet rzeczy religijne, no ludzie niechętnie podejmują się robienia czegoś, czego no jakby celu nie widzą. Nasze działania powinny czemuś służyć. Jak to się stało, że przez stulecia ludzie widzieli sens w chodzeniu na mszę świętą, a dzisiaj już nie? Może dlatego, że po soborze zmienił się tak naprawdę cel mszy świętej. I o tym w dzisiejszym filmie, który jak widać oznaczyłam jako ciąg dalszy rozważań związanych z dokumentem, z tak zwaną interwencją Ottavianiego. Jeśli ktoś nie widział poprzedniego filmu, będzie odnośnik w opisie. Przejdźmy od razu do fragmentów tekstu. Znajdziemy w nim trzy cele mszy świętej: ostateczny, bezpośredni i immanentny. To jest trzeci rozdział dokumentu Interwencja Ottavianiego. Cel ostateczny mszy świętej. Ostatecznym celem mszy jest ofiara na chwałę Trójcy Przenajświętszej, stosownie do słów Chrystusa, które tak określają pierwszy cel wcielenia. Przeto przychodząc na świat, mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, aleś mi utworzył ciało. W Novus Ordo cel ten zniknął. Z ofertorium, w którym nie ma już modlitwy Suscipe Sancta Trinitas, przyjmij Trójco Święta, z zakończenia mszy, które nie zawiera już modlitwy Placeat Tibi Sancta Trinitas, o Trójco Przenajświętsza niechaj Ci miłym będzie, z prefacji, ponieważ z cyklu niedzielnego znikła prefacja o Trójcy Świętej, którą zachowano tylko w uroczystość Trójcy Świętej, czyli raz w roku. No może zastanawiać, a komu mogło zależeć na tym, żeby pousuwać odniesienia do Trójcy Świętej z mszy świętej? Przecież to jest samo jądro naszej wiary. Wiara w Boga w Trójcy Jedynego. No i przecież ta cała komisja, która tworzyła nowy rytm mszy świętej i która składała się, powtórzmy to po raz sto pięćdziesiąty piąty, w większości z protestantów, czyli wydawałoby się z chrześcijan. Pierwsza rzecz jest taka, czy rzeczywiście wszyscy protestanci są chrześcijanami? Bo za chrześcijan zawsze uważano tych, którzy no, uznają Trójcę Świętą. Tak się dawniej mówiło. Dlatego nie uważano na przykład mormonów za chrześcijan, bo nie uznają dogmatu Trójcy Świętej, dlatego nie uważano Świadków Jehowy i wszelkich innych tego typu ruchów. Ale jeśli popatrzymy na ostatnie dziesięciolecia przemian wspólnot protestanckich, to widzimy dwie rzeczy. Jedna to jest oczywiście taka ich naturalna proliferacja, że od czasów Lutra, Kalwina i Zwinglego oni się dzielili na coraz to mniejsze grupki i grupeczki i coraz bardziej specjalistyczne i zafiksowane na różnych tematach. Ale to, co zobaczymy i co jest bardzo charakterystyczne dla wielu tych wspólnot dzisiaj, to są takie dwa elementy. Po pierwsze, w miejscach, gdzie się zbierają, bardzo często nie ma już nawet krzyża. Ja nie mówię nawet o krzyżu z wizerunkiem Pana Jezusa, z pasyjką. W ogóle krzyża nie ma. A druga rzecz, w ich modlitwach nie pojawia się już właśnie Trójca Święta. A kto ma taką deistyczną koncepcję bóstwa? Masoneria. Im nawet nie zależy na tym, żeby Boga nazywać wielkim architektem. Ich Boga, ich bóstwo. To ma być coś rozmytego i bezosobowego. I to dokładnie pojawia się w rycie mszy świętej, jak się powyrzuca rzeczy tradycyjne. Cel drugi, cel bezpośredni. Bezpośrednim celem mszy świętej jest ofiara przebłagalna. Także i on jest narażony na szwank, ponieważ zamiast podkreślać odpuszczenie grzechów żywych i umarłych, Novus Ordo kładzie nacisk na posilanie i uświęcanie obecnych. No już w poprzednim filmie y, nawiązywałam do tych, prawda, zmienionych definicji, do tego, że się inaczej pojmuje mszę świętą w Novus Ordo, że się akcentuje pamiątkę, że się mówi o dziękczynieniu, Eucharystii i tak dalej. Natomiast tutaj słusznie autorzy zwracają uwagę, że to jest takie całkowite uczłowieczenie mszy, przeniesienie akcentu z ofiary na spotkanie ludzi. Taki po prostu klub religijny. I to niejednokrotnie na rozmaitych mszach widać, że to jest takie, prawda, towarzyskie spotkanie. Ja dlatego nazwałam to w tytule towarzyską kulinarną redukcją liturgii katolickiej, bo to dokładnie tak zostało zredukowane.
Immanentny cel mszy zasadza się na tym, że jest ona przede wszystkim ofiarą. Istotą każdej ofiary jest to, że musi się podobać Bogu i zostać przezeń przyjęta. Novus Ordo wynaturza ofiarowanie, ofertorium, czyniąc z niego coś w rodzaju wymiany między człowiekiem a Bogiem. Człowiek przynosi chleb, zaś Bóg przemienia go w chleb życia. Człowiek przynosi wino, a Bóg przemienia go w napój duchowy. Muszę przyznać, że jak przeczytałam o tym wynaturzeniu ofertorium, to po prostu stwierdziłam, że muszę sięgnąć i zobaczyć, jak to wygląda w oryginale, bo aż mi się wierzyć nie chciało, że tego typu słowo się tam znalazło. Ale rzeczywiście we włoskim jest snatura, co oznacza dokładnie wynaturzenie. Może się wydawać, że to jest takie bardzo publicystyczne określenie, ale prawda jest taka, że to jest zaakcentowanie tej zupełnej zmiany, jaka się dokonała w akcie ofiarowania. Tu nawet trudno mówić o ofiarowaniu i to ma w sobie taki aspekt, który powiedziałabym jest wręcz pogański, bo nie ma tego pełnego pokory przyjścia i ofiarowania Bogu, tylko jest coś takiego, jak było u pogan, to znaczy bóstwo wymaga złożenia określonej ofiary i wtedy ono łaskawie udzieli, prawda, darów, które są oczekiwane przez tego, który w ten handelek wchodzi. Tylko to jest kompletnie niechrześcijańskie. Czy tak jak zobaczymy te procesje z darami, które się pojawiły w Novus Ordo, tak? To znowu, my, to ma, my mamy tam znowu obecne to przeakcentowanie wspólnoty. Ludzie to, no nie na wszystkich mszach, tak? Ale na wielu takich w różnych tam stowarzyszeniach religijnych. Idą ludzie i przynoszą dary do ołtarza i ksiądz wychodzi do nich. I to jest znowu to skupienie na tej ludzkiej interakcji. Nie mówiąc o tym, że ksiądz, zobaczmy, on znowu w takim akcie odbierania tych darów, on niejako występuje jak taki ambasador Pana Boga, jako jakiś swego rodzaju reprezentant. To jest zupełnie co innego niż w dawnej liturgii, kiedy kapłan występuje in persona Christi. Czyli on jest tą figurą Pana Jezusa pasterza, on jest figurą tego, który się ofiarowuje. A tutaj nie. Zniesienie rzeczywistego celu mszy zmusza do tworzenia celów fikcyjnych. Stąd gesty, które mają podkreślać związek między kapłanem a wiernymi oraz między samymi wiernymi. Zobaczmy, w wielu mszach jest coś takiego, że to, jak wygląda msza, jest związane przede wszystkim z tym, jaki temperament ma celebrans, jak on sobie tą mszą zarządza. I wielu księży właśnie jest takich afektowanych, no i rzecz jasna są wierni, którzy, którzy w ogóle uważają, że takie afektowanie to jest wyraz, prawda, głębokiej religijności i sami też lubią, prawda, tam podawanie rączek, tam trzymanie się za rączki i tym podobne. A dla wielu ludzi tak naprawdę to jest nie do wytrzymania, bo normalnie ludzie podskórnie czują, że w tym jest pewien, pew-, coś, coś niestosownego.
Mogą nie potrafić tak zdefiniować, że właśnie tutaj te cele się zmieniły, bo oczywiście no, przeciętni wierni no, nigdy nie czytali traktatów teologicznych, ale oni to po prostu znakomicie wyczuli, że to nie jest spotkanie z Bogiem, tylko to jest jakaś taka w dużej mierze interakcja towarzyska w sosie religijnym. Stąd natychmiast doprowadzony do absurdu zwyczaj składania w momencie ofiarowania hostii darów na rzecz ubogich i Kościoła. Szczególny charakter prawdziwej hostii zostanie zupełnie zatarty, zaś uczestnictwo w bezkrwawej ofierze Chrystusa zamieni się w spotkanie filantropów lub przyjęcie dobroczynne. No ja już się tutaj pastwiłam niejednokrotnie nad takimi głupimi zwyczajami, że na przykład księża celebrują w trakcie mszy jakieś tam swoje imieninki czy rocznicę święceń. Ja kiedyś byłam na mszy, którą, że tak powiem, celebrował taki narcyz, który poświęcił kazanie temu, że on tego dnia ma rocznicę święceń i tylko jego mamusia pamiętała, że on ma tą rocznicę. I ile razy zdarza się, że przy procesjach z darami no niesie się w nich rzeczy, które zupełnie nie mają nic wspólnego z ofiarą mszy świętej. Są na przykład kwiatki dla celebransa. Mi pewna pani opowiadała kiedyś, że była świadkiem, jak skrzynkę koniaku przyniesiono, że tak powiem, celebransowi, biskupowi. No pewnie się wszyscy domyślają, o kogo chodzi, no bo kto może potrzebować aż skrzynkę koniaku. I tak wygląda procesja z darami. I nie ma się co dziwić, że ginie istota, ginie istota mszy świętej, kiedy do takich rzeczy dochodzi. I to jest jedna z odpowiedzi na pytanie, dlaczego nastąpiła taka erozja wiary katolickiej, dlaczego ludzie opuszczają mszę. Do interwencji Ottavianiego jeszcze prawdopodobnie wrócimy. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za wysłuchanie tej krótkiej katechezy. W dokumentacji oczywiście są odnośniki, można tam sobie ten tekst przeczytać, bo znowu ja z tego trzeciego rozdziału tej analizy krytycznej Novus Ordo wybrałam tylko fragmenty. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.